Dzisiejsza akcja wtargnięcia służb do domów posłów związanych z suwerenną Polską zbulwersowała prawą część opinii publicznej. Ta cała czynność jest tak dzika, przypomina raczej szlacheckie zajazdy, najgorsze gangsterskie filmy, kiedy nie tylko włamywano się do domów, ale niszczono, kiedy próbowano zastraszyć. Mam wrażenie, że to jest taka akcja absolutnie nieprzemyślana. A jeśli przemyślana, tym gorzej, bo naruszająca wszelkie zasady obowiązujące w cywilizowanych państwach, a także prawo międzynarodowe, stwierdziła profesor Genowefa Grabowska, odnosząc się do włamania do domu Zbigniewa Ziobro, szefa suwerennej Polski. Oficjalnie chodzi o Fundusz Sprawiedliwości, w którym obecna władza doszukuje się nieprawidłowości. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar przywrócił do pracy prokuratorów odwołanych przez byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobrę. Ci zaś wzięli się wartko do pracy i dali służbom zielone światło do ogólnokrajowej akcji, które najczęściej oglądamy w gangsterskich filmach.
Która by towarzyszyła w czasie przeszukania i umożliwić wejście takie, które nie będzie związane z niszczeniem budynku. Wszystkie te uprawnienia w moim przypadku zostały rażąco i celowo złamane. Celowo dlatego, że nie ulega żadnej wątpliwości. Prowadzący tą operację, którzy się do niej dobrze przybywali, doskonale wiedzieli, że mnie nie ma w domu z przyczyn ode mnie niezależnych. Wszyscy Państwo wiecie, że przeszedłem niedawno bardzo ciężką operację. Było to dokumentowane z tą zdjęciem publicznym, więc nie trzeba było być geniuszem, ani mieć szczególnych uprawnień operacyjnych A B W, aby ustalić, gdzie jestem w danym momencie, skontaktować się ze mną i uzyskać możliwość wejścia do domu w sposób cywilizowany, zgodny z prawem, bez niszczenia obiektu.
Trzy. Czy Ziobro z nowotworem żyjący byłby w stanie uciekać? On nawet nie wiemy, gdzie on jest w klinice, czy on jest w Polsce, czy poza granicami, gdzie on się leczy. Ale to jest...
Ale Arturze, Arturze, pamiętasz sytuację z tą panią w Krakowie, w szpitalu, co tam poroniła bodajże, no, no jakaś była taka historia, co rozdmuchano akcję, jak była straszliwie skrzywdzona przez policję, jak była zmaltretowana, jak była strasznie przesłuchiwana i co się stało?
Tak, tak, tak.
Pan Donald Tusk i cała ekipa, i cała ekipa zaraz, zaraz, zaraz wyszli, zrobili medialny przekaz, wszyscy razem stanęli murem za tą panią, potępili to postępowanie, a tutaj człowiek jest chory na nowotwora poważnie.
Artur, ale nic się nie stało, nic. Nic się nie stało, ale czego...
poważnie.
Ale to, ale to pokazuje, jeszcze raz, to pokazuje ich system wartości.
No i
Nie, są bezwzględni, nie mają szacunku do człowieka, który umiera. I co jest, życzę oczywiście zdrowia panu Ziobrze, tak? Ale chcę powiedzieć jedną rzecz, on nosi w sobie śmiertelną chorobę. Ja mówię jeszcze raz, nie staję tutaj, państwu mogło się to podobać czy nie, ale chodzi mi o sam fakt, no, jak można się znęcać nad człowiekiem chorym? Niedawno Tusk, Bodnar i cała ta ekipa płakała, prawda, nad tym, że zmarł w Rosji w łagrze człowiek. Płakali rzewnymi łzami, potępiali system. Co dziś zrobili? Dokładnie zachowali się w duchu Putina. To są po prostu mentalnie synowie Władimira Władimirowicza Putina. A jeżeli nawet Tusk jest w takim wieku, to może bardziej brat niż, niż syn, bo to jest skandal.
Natomiast dziś przyjechałem tutaj do Państwa, mimo że daleki jestem od pełni sił, żeby wspomóc pana mecenasa i dać też odpór kłamstwom, które pojawiły się w opinii publicznej. Po pierwsze, rzekomo moja rodzina była proszona o kontakt ze mną, by udostępnić klucze bądź wejście do tego domu. Otóż moja rodzina nie dysponuje kluczami, a moja rodzina nie była proszona o umożliwienie dostępu do tego domu i o kontakt ze mną przede wszystkim. Ale przede wszystkim wy jesteście dziennikarzami i możecie to ocenić wiarygodność twierdzeń, że funkcjonariusze A B W w takiej liczbie, którzy tutaj trafili, że prokuratorzy, którzy wydawali decyzje, nie mogli skontaktować się ze mną telefonicznie w sytuacji, kiedy nie zmieniłem numeru telefonu. Mam taki sam, jaki miałem, gdy byłem prokuratorem generalnym i ten telefon jest w sekretariacie pana Bodnara i w innych sekretariatach prokuratury. I mimo to nie wykręcono do mnie numeru, który pozwoliłby wejść tym ludziom do domu w sposób cywilizowany, przez drzwi, bez ich wyłamywania jak złodzieje i prowadzić czynności zgodnie z prawem, z osobą przeze mnie wyznaczoną jako godną zaufania. Więc to wszystko jest polityczny spektakl bezprawia, pokazu niemocy tak naprawdę Donalda Tuska po stu dniach niewypełnionych stu obietnic, które miały być zrealizowane. Chodziło o teatr. Teatr jest, a prawda o tym, że rzekomo moja rodzina miała kontaktować się ze mną i myśmy odmawiali dostępu tutaj do domu, jest taka jak twierdzenie, że symuluję chorobę nowotworową i nie miałem niedawno operacji, ciężkiej operacji usunięcia nowotworu przełyku. Więc to mam tutaj do oświadczenia. Jak Państwo słyszą, mam realne problemy z głosem, mimo leków, jakie zażyłem przed spotkaniem.
Jeśli ktoś jest winny i są na to niezbite dowody, to służby muszą działać, ale jeśli jest inaczej, to w państwie demokratycznym takie działania trzeba określić bandyterką, mającą więcej wspólnego z Dżingis Khanem niż demokracją.